Dzień dobry. Dobry wieczór ogółem. Całe te. Dzisiaj pysznie sobie zjemy. O, jak to pysznie sobie zjemy. Mm, aż mnie już brzuch nawet zaczął mnie ruszać się. Po prostu. Tylko że wpierw... O! Papierosa wyciągnę.
To nie jest papieros.
Takiego sztucznego, żeby teraz zapalniczki dają nawet całe te ogółem. O! Tu widzę, że nawet pies wstał, żeby sobie skosztować pysznego jedzonka. To ja wam dzisiaj przedstawię, co Hans sponsoruje. Całe te. To ja wam pokażę. Tu mamy sosik Boży. Spróbuję, jaki to jest sosik. Ostry sos. Bardzo pyszny. Bardzo smaczny ogółem ten sos. Jest to na razie go tu odłożę, bo tak się odkłada. O! Tutaj mamy... A co to jest? To jest... Proszę zobaczyć. Tu na razie też odłożę, bo to na razie w rękach nie muszę tego trzymać, bo skoro ja tu prezentuję, to nie muszę tego trzymać. To jest... O! Mm. Ale pysznie pachnie ogółem. Ale to na razie odłożymy, bo to nie moje to jest, to ja niego nie będę jadł. Zobaczymy, co dalej jest. O! Proszę Państwa, jakiś sosik, chyba taki jak z pojemnika ze szpitala, z moczu się oddaje. Zobaczmy. O! Pyszny ogółem. Bardzo dobry. Lepszy niż mocz smakuje nawet. To na razie też odłożę, bo na razie nie muszę, na razie nie będę tego trzymać, bo nie będę miał później rąk wolnych, żeby pokazywać dalsze pyszne jedzenia.
O! Tutaj jest autograf od Michaela Jacksona. Nawet na pudełku dali autograf od Michaela Jacksona. Z dedykacją dla Rafatusa. Przez ukreskowane napisali. Nie wiem dlaczego. O! Proszę zobaczyć, jakie to pyszne. Aż se spróbuję teraz. Aż mnie ślinka pociekła. Jak ja bym taką sobie dziewczynkę wziął, to bym takiej dziewczynce nawet nie dał kawałek kurczaka. Mmm. Mmm, bardzo pyszne. Bo pokażę, jak to wygląda, bo tak się jedzenie pokazuje, bardziej się nie pokazuje. Bardzo pyszne. Jeszcze spróbuję. Mm. Surówka też bardzo pyszna.
Ja pierdolę jak z miski.
Bardzo pyszna. To dla mnie, to ja, ja tego od razu mówię, że nikomu nie dam. A tutaj dla mojej kamerzystki też wziąłem, bo poprosiła się, politowałem, mówię, nie będziesz, mówię, na głodniaka nagrywaj, bo się nie zna, przecież no trzeba, kurczę, trzeba było. O pokoż to hojnie, kurwa mać. Sieżem oblał po prostu tym jedzeniem. Po prostu spodenki dzisiaj prane świeżo. Muszę zadzwonić zaraz do tej restauracji i powiedzieć, że się ubrudziłem. Po prostu. Tym jedzeniem, jak wyciągałem z tej foremki. No ale zobaczymy. Tutaj pisze mi: pozdrawiam e, e, pan Rafatus. O! Patrz, cieknie po prostu. Ała, ja się pop... Ało! Coś tutaj chyba jest bardzo gorącego. O, po smaku czuję, że jakaś ryba jakaś. Chyba. Zobaczymy. O. Tak to już wygląda. Spróbujemy.
Inaczej nie pokażesz, bo tak się właśnie pokazuje.
Znaczy nie będę pokazać, bo jakbym pokazał, to by się wywaliło. Tak się pokazuje jedzenie. Mogę jeszcze tak pokazać. Ewentualnie, albo tak. Tak? Tak? Czy tak? Jak lepiej? Może tak. Tutaj takie jedzonko. No. No to trochę Sałatki Bożej. Tego, tej, ale pani kamerzystko, ja panią apeluję bardzo gorąco w imieniu Komisji Śledczej.
Tak.
Tutaj trzeba generalnie tą suróweczkę to czy, proszę zjeść tak, żeby bąków później nie puszczać śmierdzących. Ryż to jest pełnostrawny. No, także życzę wam miłego wieczoru. I ja biorę sobie tutaj takie jedzonko. Jeszcze pokażę raz, jak żeby ktoś jeszcze nie zapamiętał, to żeby się przypomniało, jak to wygląda. Tak to właśnie wygląda. I teraz jeszcze wam pokażę, może taki mały poradnik zrobię. Całe te. Żebyście po prostu wiedzieli, jak się później nalewa, bo wy nie wiecie, bo skąd macie wiedzieć tam. A świętej pamięci tam mamuśka, nie wie pan wasza. No to trzeba tak, nalać troszeczkę na ryżyk. Oczywiście, aż mi ślinka cieknie naprawdę. O, troszkę na kurczaczka trzeba nalać. Bardzo pysznie. Na surówkę to nie, bo nie trzeba. Na surówkę się nie leje. Chyba że troszeczkę można. A tak tylko troszeczkę, później można zmieszać. O. I tak to się właśnie tutaj nalewa. No tutaj już nawet pies już, już, już Sewenik. Sewen już tutaj o, już wyczuł smaczek. Ale się nie chce pokazywać na kamerze, bo on się nie musi pokazywać. Bo on jest zajebisty bez tego. I teraz po prostu wezmę taki widelec. Po prostu ugryzę. Teraz. Mmm. Ale to pyszne. Jest. Nawet jakby pod bramkę do mnie jakaś kobieta podeszła i by się spytała, daj trochę, daj spróbować. To ja bym powiedział, żebym nie dał. Nawet jakby dała. Ja bym nie dał. No dobrze, no to już może kamerzystki oszczędzimy. Niech sobie też pysznie zje. Pozdrawiam gorąco i życzę miłego dnia. Znaczy wieczoru. Do widzenia.
Auf Wiedersehen.
Leci. To leci na YouTube'a.